Siemka, ja jestem Adacho i wracamy sobie do mangi Bardock After i byłbym bardzo podekscytowany czytaniem kolejnego rozdziału ze względu na to, że w tym rozdziale, w rozdziale piątym, prawdopodobnie będziemy mieli wiele twistów, ale Young Jiji stwierdził, że pierdolnie spoiler na okładkę własnego rozdziału, także w sumie jedną zagadkę mamy już rozwikłaną, w zasadzie nawet nie zdążyliśmy się zastanawiać, czy Bardock będzie Super Saiyaninem, czy nie będzie Super Saiyaninem. Duża część z was pewnie mogła się domyśleć, że no jeśli jest to fanowska manga dotycząca Bardocka, który chce zemścić się na Freezie i tak dalej, no to raczej Super Saiyanin jest czymś, co powinno się pojawić i pojawi się prędzej czy później. No <laughs> ale okładka i tytuł tego rozdziału Narodziny Legendy jasno sugerują, że nie będziemy musieli za długo czekać na zobaczenie Bardocka w blond włosach, tak czy siak. Powiem wam szczerze, że i tak jestem podekscytowany zobaczeniem, w jaki sposób Bardock będzie teraz walczył z Chilledem, ponieważ tak, na początku, zanim w ogóle dojdziemy do Frizy, to musimy jeszcze uporać się z jego młodszym bratem, jak się okazało. W tej mandze Chilled jest młodszym bratem Frizy, jak pamiętamy, Chilled w specjalu, w którym Bardock stał się Super Saiyaninem, w tym animowanym specjalu epizod Bardocka, tak naprawdę był przodkiem Frizy. A tutaj oni żyją w jednej linii czasowej, w jednych czasach. Chilled jest młodszym bratem Frizy, mało tego, w ostatnim rozdziale pokazał swoją transformację, a okazuje się, że ma jeszcze jedną w zanadrzu. Być może będzie to transformacja, która będzie przypominać czwartą formę Frizy, a w zasadzie finałową formę Frizy i bazową formę Frizy. Mówię to wiele razy, ale powtórzę to jeszcze raz. Poprzednie formy Frizy to tak naprawdę jego zredukowana moc, więc można powiedzieć, że ta najbardziej gładka, biała forma to jest po prostu normalna forma Frizy i być może w przypadku Chillda jest podobnie. Narodziny legendy. Young Jiji po prostu stwierdził, że nie wytrzyma i zamiast dać nam doczytać do środka rozdziału, to po prostu stwierdził, że na okładce już będziemy mieli główny punkt fabuły. Chyba że czymś jeszcze mnie zaskoczy. Chciałbym wypluć te słowa, bo Young Jiji wiecie, że on robi fabułę w taki sposób, że walki wyglądają bardzo podobnie i ja bym jego fabułę i generalnie walki porównałbym do morza. Do morza na plaży, które przypływa i odpływa. I przypływa i odpływa. I tak samo jest tutaj. Raz Bardock wygrywa, raz Chilled. Potem znowu Bardock, potem Chilled. Potem znowu Bardock. Zobaczymy mimo wszystko, kto będzie miał ostatnie słowo. Bardock After. Jesteśmy na piątym <laughs> panelu i dopiero teraz zaczyna się historia. Mam jeszcze jedną transformację. Rozumiesz, co to znaczy? Mówi w Chilled. On musi żartować! To niemożliwe! Andrzej Sapkowski mógłby się uczyć od Chillda, w jaki sposób prowadzić dialogi, choreografię, fabułę i tak dalej. Ale jeszcze wchodzi tutaj nam narrator, który mówi, że Chilled miał jeszcze ostatnią deskę ratunku, ukrytą w swoim rękawie, mimo tego, że tak naprawdę nie ma koszulki. I co za tym idzie rękawów. <laughs> Ostatnio dopiero uświadomiłem sobie, że jak czytałem mangę New Hope i tam Gohan był, Future Gohan w sensie, tam padł taki tekst, co Gohan ma jeszcze w rękawie. No, na pewno nie rękę. Chociaż wersja, która wróciła do życia w mandze New Hope, ma rękę. Chilled był zdecydowanie najsilniejszym przeciwnikiem, z jakim kiedykolwiek Bardock miał okazję się zmierzyć. Mało tego, i tak jeszcze jego siła nie szczytowała. Hehehe, śmieje się Chilled. Teraz rozpocznie się twój koniec. Tak jak ostatnio mówiłem, że wykrzykniki, które wykrzykiwał Bardock, były dość spokojne, jakby był zaskoczony, ale nie przerażony, tak w tym momencie wykrzykniki, trzy wykrzykniki, które wykrzykuje Bardock plus wyraz jego twarzy sugerują, że to, co widzi właśnie na planecie Frieza 8, przekracza jego najśmielsze przewidywania. Chilled zaczyna się power-upować. Zresztą co się dzieje, każdy widzi. No Chilled po raz kolejny w tej mandze przechodzi przez ten sam proces, przez który już przechodziło kilka innych bohaterów w kilku innych miejscach, czy Papul, czy Bardock, czy wcześniej też tak samo Chilled. Young Jiji ma świetną kreskę, ale sposób, w jaki on rysuje tę mangę, jest po prostu tak powtarzalny, że no, że aż się żygać chce. Tak czy siak, Chilled zaczyna się transformować. Nie wiem, czy tutaj przypadkiem nie wyrastają jakieś inne kolce? Nie, czy one się chowają? One się chyba chowają. Co za siła! Idioto, myślisz, że się ciebie boję? Mówi Bardock, który wygląda tak, jakby się bał, także <laughs> jakbym miał stawiać pieniądze, to powiedziałbym, że zbrojka nie jest jeszcze obsrana, ale krecik smyra firankę. O, wygląda na to, że głowa Chillda faktycznie zmienia się w kształt, jakby to miała być czwarta forma, chociaż nie jestem do końca pewien, czy to jest finałowy wygląd tej transformacji, czy to jest po prostu moment przejściowy. O! Jest tutaj troszeczkę inaczej ta transformacja zdesignowana, zaprojektowana, ponieważ Frieza w ostatecznej formie nie miał tych kresek tutaj pod oczami. One były obecne w pierwszej formie, a tutaj wygląda na to, że Frieza, że Cold ma elementy Frizy z finałowej formy, ale jest troszkę... <laughs> No co, to przecież on wygląda jak jakiś mały Bawarczyk na Oktoberfeście, który rozdaje kurwa kupony na darmowe piwo. Jeszcze tylko szelek mu brakuje. Już wolałem strój Borata, autentycznie. Co to ma być? On wygląda, jakby dosłownie był na zajęciach w żłobku i szli do lasu zbierać szyszki i robić ludziki z kasztanów. Ja mam się tego bać? Okej, dobra, Bardock, oddawaj moje pieniądze. Jednak stawiam, że się nie boisz, bo nawet ja się tego nie boję. Przecież to jest żałosne. Wygląda dosłownie, jakby nosił spodenki podciągnięte pod pachę i jeszcze miał tutaj jakąś taką małą zbrojkę, kurwa, ze smyka, czy tam z 5, 10, 15, zabawkową, plastikową. <laughs> To... Wiecie co, wolałbym, gdyby Chilled wyglądał jak Frieza, naprawdę. Może byłoby to nudne, może by to się nie wpasowywało w ten zamysł, że mimo tego, że transformacje z tej rasy są podobne, to nie są takie same, ale wolałbym, żeby wyglądał tak samo jak wcześniej. Dobra, co tu się dzieje? Czemu mi się tak rozjechało? Znowu czytam na jakiejś śliskiej stronie i mam nadzieję, że tutaj to mi się nie będzie tak rozjeżdżać. Mam nadzieję, że jesteś gotowy. Nie będę tak delikatny jak wcześniej. Dobra, przynieś mi piwo. <laughs> Pewnie ma na imię Helmut. Chilled w nawiasie Helmut. Powinna być taka karta w Dokkanie. Powinieneś był mnie atakować, kiedy jeszcze nie byłem w swojej ostatecznej transformacji, Saiyaninie. Będziesz mógł żałować tego, kiedy będziesz w zaświatach. Co to jest? Jest taki mały, ale jego aura jest taka intensywna. Chilled wychodzi z założenia, że nie liczy się wielkość statku, tylko umiejętności kapitana i ruchy fal. Jest zupełnie tak, jakby stał się czymś innym. To jest koszmar, mówi Papul, który zamiast pójść do domu i się wyleczyć, to ogląda po prostu to z pierwszej ręki. Czy możemy zacząć? Zastanawia się Chilled. Chilled doskakuje do Bardocka, a Bardock kolejny raz wykrzykuje wykrzykniki. Mam wrażenie, że może faktycznie być obsrany, chociaż Chilled nie wygląda dobrze i no jak... Nie, ja po prostu muszę to rozchodzić, nie? Young Jiji, czy to jest...
Czy to jest déjà vu? Dlaczego za każdym razem walka wygląda tak samo? Możecie mi powiedzieć? Chilled znika w momencie, w którym Bardock próbuje go uderzyć. Pojawia się gdzie? Za plecami Bardocka i zdziela go z dziwki w kark. Mam nadzieję, że tutaj Bardock nie straci przytomności, bo to uderzenie mogło nieść za sobą dużą moc. Chilled rzuca się na Bardocka z okrzykiem Hia! Czemu ja w ogóle stoję? Miałem to rozchodzić, a się wypinam. Uderza Bardocka raz za razem. Wygląda na to... Wiecie co? Ja już wam powiem, jak ten rozdział będzie wyglądać. Chilled będzie spuszczał Bardockowi w pierdol i potem Bardock przetransformuje się w Super Saiyana, ale teraz możemy się tylko zastanawiać, z jakiego powodu. Myślicie, że może Papul zginie? Może ta wizja, która sugerowała, że Papul miał zginąć, to nie tyczyła się walki ze Scottem, z Travisem Scottem, tylko tyczyła się walki z Chilldem, a może w ogóle Papul zobaczy, że Bardock jest obijany i wskoczy do walki, Chilled go zabije i Bardock się przetransformuje i będzie... i się, wiecie, stoły odwrócą, <laughs> jak to się mówi? A w zasadzie się tak nie mówi. A! Bardocka to bardzo boli. Przyjmij to! Mówi Chilled, uderzając Bardocka po raz kolejny. No wygląda na to, że nasz Saiyanin nie ma odpowiedzi w ogóle na te natarcia Oktoberfest Helmuta. Bardock jest wbity w skałę i w sumie nie powinno na nas robić to wrażenia, ze względu na to, że postacie na samym początku Dragon Balla były wbijane w skały i wychodziły z tego bez szwanku, także biorąc pod uwagę, że Bardock jest bardzo silny, to raczej to nie powinno go boleć, ale marne jest to pocieszenie ze względu na to, że póki co nie ma żadnej odpowiedzi na moc Chillda, który <laughs> stoi dosłownie triumfalnie. On wygląda dosłownie jak doktor Hedo, tylko że z rasy Frizy. O, czy przypadkiem trochę nie przesadziłem? Ledwo zacząłem się rozgrzewać, mówi Chilled. Nie, to niemożliwe! Pomyśleć, że będzie taka różnica w sile! Czy z Bardockiem jest wszystko w porządku? Z Bardockiem nie jest wszystko w porządku, ale jak widać tutaj 10-50, czyli ledwie dycha. Przepraszam, jestem już troszeczkę boomerem, wiecie, to takie żarty mnie... Aj tam, nieważne. Powinno się chyba mówić ledwie dyszy, ale Bardock ledwie dycha. O, jesteś całkiem wytrzymały. Zmienię cię w moją zabawkę. Nie myśl, że będziesz miał łatwą śmierć. Byłem takim idiotą, myśląc, że mógłbym stać się na tyle silny, żeby pomścić moich ludzi. Nawet nie mogę pokonać jego małego brata. W takim razie w jaki sposób mam pokonać Frizy? Czy to jest mój limit? Czy nie mogę iść dalej? Czy moja zemsta spali na panewce? Mój dom, moi przyjaciele. Nie, to nie jest koniec! Hurra! Prześlijcie swoją energię Bardockowi, bo wcale kurwa nie było spoilera na okładce i wcale nie wiemy, co teraz będzie miało miejsce na następnych panelach. Nie mogę tej szumowinie pozwolić żyć. Nieważne, co się ze mną stanie, ale mam flashbacki z walki z Gonem. W sensie walki Gona z Huntera. Nie dbam o to, czy to koniec. Bardock to wszystko myśli, on nawet nie mówi tego na głos. Stałeś się bardzo cichy, Bardock. Czy to ze względu na to, że twój strach w końcu cię opanował? Śmieje się Helmut. O, okej, dobra. Aż mi mucha przyleciała na szybę, żeby to lepiej widzieć, jak Bardock krzyczy, że to nie jest nawet moja finałowa forma! <laughs> Haha, myślisz, że jesteś jedynym, który potrafi powiedzieć takie słowa? Nie jestem nawet blisko momentu, w którym odpuszczę. Bardock zaczyna się wydzierać, ku zdziwieniu Chillda. Mucho, czy ty to widzisz? Nie, nie widzisz tego, bo nie widzisz, bo widzisz monitor z drugiej strony. Chociaż muchy mają takie oczy, że Kurwa, może jakimś cudem to widzisz. Mucho, widzisz i nie grzmisz? Czyli wygląda na to, że Papul przeżyje, a Bardock przetransformuje się w Super Saiyanina ze względu na to, że po prostu stwierdzi: nie! To nie może być koniec! Ja nie chcę! Znaczy ja chcę, ale ja nie chcę tego, a chcę tamto. Jak Vegeta w sumie trochę. <laughs> Wow! Mówi Papul. Teraz tutaj wszyscy wykrzykują trzy wykrzykniki. Ten widok naprawdę... O nie, on jeszcze się nie transformiren. On jeszcze póki co ma taką formę, która jest formą przejściową. Być może to jest ten duch bojowej rasy Saiyan, niezniszczalny duch. Bardock doskakuje do Childa i wygląda na to, że ten nawet ze swoją finałową transformacją, którą dosłownie dostał 20 paneli temu, już nie jest sobie w stanie poradzić z Bardockiem. Power levele ogólnie w Dragon Ballu to już wiecie gdzie są. Na cmentarzu, a w mandze Young Jijii'ego to one nigdy nie istniały. Dosłownie znowu mamy ten sam schemat w tej mandze, że pojawia się transformacja, przez chwilę jest ona kompletnie nietykalna, Chilled po prostu niszczył Bardocka jak chciał, a Bardock po prostu stwierdził, że nie, no tak być nie może, przecież to ja jestem głównym bohaterem tej mangi i już Bardock sobie radzi z Chilldem. I teraz to on pojawia się za plecami Chillda. Można stwierdzić, kto wygrywa po tym, kto się pojawia za plecami kogo. Bardock wykopuje Chillda do góry, Chilled leci do góry, Bardock się teleportuje jeszcze raz do Chillda i tym razem... O, zobaczcie, co tutaj jest! To jest atak, którego Goku użył na Piccolo Daimao. Nie sądziłem, że będziemy mieli tutaj takie nawiązanie. To jest furia całej sajańskiej rasy! Mówi Bardock. Może on ma taką samą technologię jak Gamma 2 w Super Hero. Wiecie, że napisy się pojawiają za nim. To tak samo tutaj Bardock ma hologram małpy. <laughs> Okej, patrzcie! No nie mówcie mi, że go pokona. Trafił... Czy on go trafił w brzunio, czy on go trafił w krocze? Tak czy siak, Chilled chyba wygląda na to, że wypluwa krew. I na tym obrazku to wygląda tak, jakby małpa mu chciała ugryźć głowę. Bardock naprawdę chcecie mi powiedzieć, że pokona Chillda w bazowej formie? A może to jest tak, że Bardock odblokował już moc Super Saiyanina, ale jeszcze się w niego nie przetransformował, jakby nie finalizując tej transformacji. Nie zrobił tego ostatniego kroku, ale moc jest na miejscu. No bo jak wytłumaczyć to, że nagle Bardock dosłownie w bazowej formie jednym ciosem pokonuje Chillda i wbija go w ziemię? I mamy krater oczywiście, jakbyście nie wiedzieli, czyja to manga. Bardock nadal miał taką siłę w rezerwie? A nie! Chilled wstaje! Otrzepuje się z kurzu. Pomyśleć, że Saiyani są w stanie zrobić taki numer. Jego rasa jest przerażająca, myśli sobie Chilled, ale dopiero na głos wypowiada takie słowa. Poirytowałeś mnie! Całkiem mocno, Saiyaninie. Myślę, że nadszedł czas, żebyś uświadomił sobie, że nadal mam przewagę w tej walce. Nie spodziewaj się łatwego zwycięstwa. Nadal będę ci pokazywał moc sajańskiej rasy. Chilled i Bardock wymieniają się spojrzeniami i wiecie co? Myślałem sobie, że podzielę ten rozdział na dwie części, aczkolwiek... Kurwa, tutaj non-stop jest cały czas to samo. Nie, zrobię wam dzisiaj Dzień Dziecka i przeczytam całość, naprawdę. Te rozdziały mają po 70 paneli, ale nie chce mi się tego rozbijać na dwie części. Bardock i Chilled doskakują w swoją stronę! Bardock krzyczy ha! Chilled krzyczy ja! Zderzają się pięściami! Czyli teraz po prostu wygląda na to, że Bardock z dupy wziął sobie moc, jakąś rezerwę znalazł i mimo tego, że przed chwilą finałowa forma Chillda sprawiała wrażenie, jakby była kompletnie nietykalna i nawet przed chwilą Chilled powiedział, że nadal ma przewagę w tej walce, To i tak walczą na równi, z tego co widzę. I zaraz będzie wymiana ciosów. Tak, jest i wymiana ciosów. Jeden trafia drugiego, drugi trafia pierwszego. Proszę państwa, no był już krater, była już wymiana ciosów. Jeszcze tylko wiecie, czego brakuje? Wy już wiecie, czego brakuje. Myślę, że to jeszcze dzisiaj będzie. Zaczyna się na beam, kończy na stragul. Ej ja! <laughs> Co to kurwa w ogóle ma być za okrzyk? Jestem na krawędzi swojego krzesła. O, to jest niesamowite, mówi Papul. Czuję, że moc Bardocka cały czas rośnie. To jest moc Saiyan. O, chwila, czyli chcecie mi powiedzieć, że Bardock wzmacnia się non-stop w walce? Ja wiem, że super, ja wiem, że Saiyanie mają taką przypadłość, <laughs> prawda? Taką cechę, że się stają silniejsi podczas walki, ale no nie uważacie, że te transformacje są wprowadzone dosłownie jakby to była, jakby w każdym rozdziale musiała być jakaś nowa transformacja, a ona i tak chwilę później już nie ma żadnego znaczenia? Co on ma, kurwa, ultra ego, że staje się coraz silniejszy w zawrotnym tempie? I teraz chcecie mi powiedzieć, że zobaczcie, Chilled dostał luja na łeb, próbuje skontrować i ja stawiam, że Bardock uniknie tego ciosu albo go zablokuje. To jest typowy Young Jiji. Patrzcie, jeśli nie, to robię 10 podciągnięć na drążku, na kamerze. Okej, dobra, no nie zablokował tego ciosu. Chyba no zderzył się też ciosem. Nie zablokował, ale no zablokował? Czy zablokował, czy uniknął? No zderzyli się pięściami. Dobra, i tak mi to wyjdzie na zdrowie. Ach, jak nie kostka, to nadgarstek. Starość, nie radość. Może też powinienem był polecieć na planetę Yardrat troszeczkę potrenować. Monstrualne fale energii wydzielają się z miejsca, w którym Chilled i Bardock zderzyli się pięściami. Papul nie wiem dlaczego cały <laughs> czas stoi obok i tylko zasłania oczy albo mówi: o nie, Bardock jest za słaby, a chwilę później wow, Bardock ma jeszcze taką moc. Także, tak jak mówiłem ostatnio, Papul tutaj dosłownie przyjął rolę Krillana z turnieju mocy i komentuje to, bo oczywiście my nie widzimy, nie czytamy tej mangi, potrzebujemy narratora. Bardock i Chilled odskakują od siebie, wygląda na to, że ich poziom nagle stał się wyrównany. Bardock mimo wszystko chyba dyszy, a nie wiem, czy Chilled jest zmęczony i chyba nie jest zmęczony, bo mówi pod nosem słowa, które sprawiają, że w mandze Young Jijii'ego możemy stwierdzić, że ta osoba ma przewagę. Hech. Jeśli ktoś mówi hech, to znaczy, że ma coś jeszcze w rękawie. Do tej pory byłeś bardzo uparty, a w świetle ostatniej rundy chciałbym złożyć ci propozycję, mówi Chilled. Czy nie chciałbyś dla mnie pracować? Przydałby mi się człowiek, który ma tak zaawansowane umiejętności. Nie obrzydzaj mnie tymi durnymi żartami, nigdy bym nie pracował dla kogoś takiego jak ty. Szkoda, geniusze tacy jak ty są rzadkością. Druga opcja, jaką masz do wyboru, to po prostu śmierć, mówi Chilled. Swoją drogą, jako że nie mam skautera, nie mogę zmierzyć twojego poziomu mocy. Mógłbyś mi go zdradzić? Mówi Chilled. Ha? Jest za dużo, żeby powiedzieć dokładnie, mówi Bardock. Cóż, nieważne. I tak dobrze się bawiłem. Minęło dużo czasu, odkąd ostatnio mogłem tak się rozerwać. W takim razie czas zacząć odliczanie do twojej śmierci. Zauważyliście, że ostatnio...
W zasadzie ostatnie rozdziały, to jest piąty rozdział, także w sumie czwarty i trzeci chyba wyglądały tak, że połowa rozdziału to jest runda pierwsza, połowa rozdziału druga to jest runda druga. W sensie, że zawsze ta walka wygląda naprawdę tak samo. Ja wiem, że mówię to kolejny raz, ale tutaj <laughs> mamy cały czas te same schematy. Bardock mimo wszystko zauważa, że Chilled nadal się powstrzymywał przez ten cały czas. Chilled nawet nie był... O kurde, Chilled nawet nie zauważyłem, jak doskoczył. Nie ma... Chyba nie zrobiłem tak, że znowu przeskoczyłem panel do przodu. 41... 42. Chilled jest tak szybki, że potrzebuje jeszcze kolejnego panelu, żeby było widać jego ruch, bo dosłownie w chwilę doskakuje do Bardocka, a ten nieświadomy przyjmuje potężny podbródkowy. Chilled poprawia jeszcze kopniakiem. Bardock jest ogłuszony, próbuje znaleźć pozycję Chilleda, a ten... Gdzie mógł się te przeteleportować? No przecież nie przeteleportuje się obok niego ani przed, prawda? Wiesz co? Myślę, że sprawię, że będziesz cierpiał dodatkowo ze względu na to, że odrzuciłeś moją ofertę, mówi Chilled. Po czym wbija rękę w plecy Bardocka, przebijając jego zbroję. Nie wiem, czy to jest chyba w jego pięść po prostu. I teraz nagle z jakiegoś <laughs> dziwnego powodu Chilled jest przed Bardockiem. Może się przeteleportował dla odmiany przed. Haha, masz jakieś ostatnie słowa przed śmiercią, Saiyaninie? Zdradzę ci pewien sekret. Mój starszy brat jest znacznie bardziej potężny ode mnie. Naprawdę myślisz, że jesteś w stanie pokonać Freezera, nawet jeśli nie jesteś w stanie pokonać mnie? Zwykły zwierzak taki jak ty nie powinien opuszczać swojej budy. Jesteś na tyle arogancki, żeby sprzeciwić się swojemu mistrzowi, nawet jeśli nie posiadasz siły, żeby z nim rywalizować. Bardock stanął naprzeciwko w końcu rzeczywistości. Ma reality check ze względu na to, że w końcu uświadomił sobie, że nie jest w stanie pokonać Freezy. Nie jest w stanie nawet się do niego zbliżyć, skoro Chilled w swojej finałowej formie nie jest nawet zmęczony tą walką. Ale pamiętamy okładkę i słowa Bardocka, który mówi: nie, nie, kurwa, a w zasadzie gówno. A, mamy tutaj dwa razy ten sam panel, świetnie. To nie może się skończyć w ten sposób, mówi Bardock, który dosłownie słaniając się na nogach wyprowadza ostatni cios, desperacki cios w stronę Chillda, ale ten, jak możemy się domyślić, z łatwością łapie pięść Bardocka, śmieje się pod nosem i kontruje, wykopując Bardocka gdzieś tam hen daleko. Bardock leży na ziemi porobijany, mimo wszystko wstaje po raz kolejny. Dobra, dajcie już tę transformację, bo tutaj wszystko... <laughs> Gdybym jeszcze nie wiedział, to może bym się jeszcze, wiecie, zastanawiał. A tutaj Papul, okej, może moja teoria będzie faktyczna, bo <laughs> wygląda na to, że Papul może nie wytrzymać i ruszyć Bardockowi na pomoc. Nie, to niemożliwe, Bardock. Jest traktowany jak niemowlak. Reprezentujesz ostatnią nadzieję sajańskiej rasy. Papul zaciska pięść, spogląda z groźnym wzrokiem w stronę... Okej, tak myślałem. No to już wszyscy wiemy, co się wydarzy. Papul zaczyna się power-upować, Bardock jest zdziwiony tym nagłym obrotem spraw, Chilled tak samo, bo w ogóle chyba nie zauważył, że tam w ogóle stoi Papul od samego początku. Tam ktoś jeszcze jest? Bardock! Wykrzykuje Papul. Próbuje zaatakować Chillda, ale przecież Papul jest kompletnie osłabiony. No nie ma tutaj nawet... Po pierwsze jest osłabiony, to jest jedna sprawa, a druga jest taka, że nawet gdyby był w pełnej mocy, to i tak by się nie zbliżył do poziomu Bardocka, a co dopiero do poziomu Chillda. Papul wystrzeliwuje Kiblasta, Chilled z łatwością go odbija. Komentuje to czteroma wielokropkami.
Tak bardzo zażenowany jest Chilled tym atakiem. Papul, co ty wyprawiasz? Planuję wygrać tę walkę. Wybacz mi, przyjacielu, ale jest to bolesna prawda. Zostałeś pokonany, zostałeś prześcignięty, zostałeś przewyższony. Kupię ci czas, a ty uciekaj. Co? Papul, co ty pierdolisz? Jeśli ty umrzesz, wszystko, o co walczyli Sajanie. A Sajanie walczyli? Myślałem, że umarli jak psy na planecie Vegeta, bo nie uwierzyli Bardockowi, że Frieza ma zamiar zniszczyć ich planetę. Ale okej. Wszystko to, o co walczyli Sajanie, sprowadzi się do niczego. Nie chcę tego. Bardock, pokazałeś mi na... Okej, to jest mowa końcowa Papula, już mogę się domyślić. Już możemy w sumie, już przygotujcie paluszek na klawiaturze na literce F, bo to zmierza w konkretnym kierunku. Bardock, jesteś tym, który pokazał mi, że Saiyanin nie ma limitu, jeśli chodzi o swój potencjał. Jeśli będziesz trenował, wiem, że pokonasz Freezera. Nie możesz umrzeć w tym miejscu, jesteś ostatnią nadzieją sajańskiej rasy. Papul, ty, Bardock, kurwa, no pocałujcie się jeszcze, no. A Chilled stoi obok. Ja wiem, że to jest ich manga, dlatego poczekam. Żyj. Spraw, żeby nasze marzenie stało się rzeczywistością. O co chodzi? Kolejny samobójczy idiota? Zgadzamy się w tej kwestii, bo tak naprawdę moglibyście, nie wiem, rzucić piaskiem w oczy i uciec. Ciekawe, ile Papul ma zamiar kupić czasu Bardockowi. Jest jakieś 20 setnych sekundy? <laughs> Na pewno w tym czasie Bardock... Przecież Bardock ma błyskawiczną transmisję. On nie musi uciekać, on wystarczy, że się gdzieś przeteleportuje i mógłby się przeteleportować z Papulem. Uciekaj, uciekaj, nie patrz na mnie. Papul, ale ja się mogę teleportować. Nie, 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 musisz uciekać, musisz biec. Kupię ci 2 sekundy. No dobrze, Papul doskakuje w stronę Chillda. Dobra, jeśli chcesz tak bardzo umrzeć, niech będzie. Papul! Ura! Wykrzykuje Papul, ale po tych oczach Chillda, które są na samym dole tego panelu, stawiam, że na następnym panelu, i już nie robię żadnego zakładu, będzie Papul przecięty ręką, będzie ręka przecięta w brzuch. <laughs> Hashtag Adacho prorok. No kurwa, naprawdę, przysięgam wam, nie znam tej mangi. Po prostu znam sposób rysowania i pisania fabuły przez Young Jijii'ego. Papul jest przebity, <laughs> no, nawet się, kurwa, no, to nawet się nie dziwię. Papul! Krzyczy Bardock. Papul chciał ci kupić czas, a ty tylko wykrzykujesz jego imię. Miałeś uciekać. Ostatnie słowa Papula. To zawsze było wasze przeznaczenie, Sajanie. Umrzeć z ręki kogoś silniejszego niż wy. Papul jest rzucony na ziemię, upada w ręce Bardocka, a Bardock zaczyna... Ej, zobaczcie! To jest ta wizja! Poza tym on wygląda teraz tak samo jak Tora. Papul, ty! Dlaczego to się musiało wydarzyć? Mój przyjacielu, żaden z nas nie miał pisanego w losie, żeby trwać wiecznie. Po prostu tak to już jest. Nie mów więcej! Pomogę ci, po prostu wytrzymaj! Bardock, proszę, ty musisz uciekać stąd. <laughs> Myślałem, że pomścić czy coś. Uciekać stąd! A nie, dobra. I pewnego dnia możesz nas wszystkich pomścić. No i Papul umarł.
To nie była minuta ciszy. Poświęciłem ci tyle ciszy, ile zdołałeś czasu kupić Bardockowi, czyli jakieś 2 sekundy. Bardock zaczyna płakać, no nie wierzę, zobaczcie. Bardock zaczyna płakać, zupełnie inna sytuacja niż wtedy z Torą. Wtedy był po prostu Bardock zły. Zapłacisz za to, nawet jeśli mnie to zabije. Zapłacisz! Wykrzykuje Bardock, po tym jak odłożył ciało Papula. Zobaczcie, a tutaj ma jeszcze flashback po tym jak Tora tutaj był, tak? To jest to samo, bo tutaj Bardock ma scouter, to wygląda na to, że mamy tutaj flashback jak jeszcze pożegnał Torę i teraz pożegnał Papula, swojego drugiego kumpla. Bardock zaczyna się wściekać. Oj, mamy tutaj transformation, proszę państwa. Póki co jeszcze to nie są włosy super sajańskie, ale już za moment, już za chwilkę. Zapłacisz za to! Schłodzony! Tak by to wyglądało w polskim dubbingu. <laughs> Zapłacisz za to, schłodzony. No dobrze, no i widzicie, zobaczcie, no jest kraterek, tylko że tym razem pod nogami Bardocka pojawił się krater i Bardock jest przetransformowany. Co to jest? No i mamy transformation, hurra, Young Jiji, zajebiście, zaspoilerowałeś cały rozdział sobie i nam wszystkim. Okej, zresztą no, jeśli czytacie tę mangę i oglądacie moje odcinki, to widzieliście już w poprzednim odcinku okładkę tego rozdziału, także w sumie to... Na początku też widzieliście okładkę, to żaden spoiler już dla nas, nie? Ale jak ktoś by czytał po prostu tę mangę sam, to tak by się troszeczkę zdziwił. Wściekłość, którą poczuł Bardock po tym, jak zobaczył, że jego towarzysz broni leży martwy, wybuchła w nim, sprawiając, że legenda stała się faktem. Teraz Bardock Super Saiyanin przygotowuje się na walkę z Chilldem na śmierć i życie. Zabiję cię! O kurde, Bardock wykrzyczał 4 wykrzykniki, tego jeszcze nie było. I domyślam się, że mamy teraz, okej, obrazki trochę związane, a trochę niezwiązane z mangą. Goku Black, Gogeta SSJ4, to jest Goku. To jest Goku Black i tyle w temacie. Proszę Państwa, no to jest piąty rozdział, w sumie rozdziałów jest 7, także zostały nam jeszcze dwa rozdziały mangi Bardock After. Chciałem, tak jak powiedziałem wcześniej, rozbić to na dwa rozdziały, ale stwierdziłem, że nie chcę się męczyć dodatkowo, bo trochę zaczyna mnie ta manga męczyć, ale oczywiście sobie ją dokończymy, bo chciałbym się dowiedzieć, czy Bardock pokona Friezę. A raczej nie, bo Young Jiji lubi robić tak, że nawet jeśli jest to fanowska manga, to w końcu łączy się z kanonem. Nie jestem szczególnie pod wrażeniem tego rozdziału, głównie ze względu na to, że wiedziałem, co się wydarzy, a nawet jak nie wiedziałem, to się domyślałem. Sceny walki były nudne, jak zwykle. Fabuła była bardzo, bardzo przewidywalna, ale jeśli przynajmniej podobało Wam się moje omówienie, to mam nadzieję, że zostawicie lajka i suba, żeby nie przegapić innych filmów na moim kanale. Dzięki wszystkim za oglądanie, dziękuję za dotrwanie do tego momentu, dziękuję za każdą aktywność, czy to lajki, czy to komentarze, czy to cokolwiek innego. Bardzo, bardzo jestem wdzięczny. Widzimy się niebawem. Trzymajcie się. Na razie. Cześć. Diana.